Wielka Sobota, taki dzień, gdzie nie możemy się trochę doczekać tego, co zaraz ma nastąpić, tego clou całego czasu, to znaczy wydarzeń paschalnych. No ale w liturgii, no właśnie, w liturgii. Dzisiaj yy, wziąłem tekst z brewiarza, dlatego że mszy jako takiej nie mamy, bo Wigilia Paschalna to już będzie niedziela, tak naprawdę, msza niedzielna. Yy, dzisiaj dominuje nam w liturgii wielka cisza i to jest coś, co przepełnia ten dzień dla mnie zawsze. W ten sposób próbuję patrzeć na ten dzień z perspektywy wielkiej ciszy, która spowiła ziemię. Wiecie, to jest trudne, bo jesteśmy już w tych przygotowaniach, za chwilę będzie Wigilia Paschalna, wielka uroczystość, święcimy te koszyki i jest raczej taki radosny nastrój, bo już nie możemy się doczekać tego, co zaraz się wydarzy. A mimo to jesteśmy dalej w wielkiej ciszy i oczekiwaniu. I nie możemy właśnie już wytrzymać, żeby spotkać się ze zmartwychwstałym. A co zostaje w waszym sercu po Wielkiej Sobocie? Tylko ważne, po Wielkiej Sobocie, a nie po Wigilii Paschalnej, bo Wigilia Paschalna to już jest niedziela.